Ethan Caldwell miał wszystko. Bogactwo, status, idealną kolację zaręczynową w najbardziej ekskluzywnym hotelu swojej rodziny. Ale kiedy spotkał wzrok kobiety obsługującej jego przyjęcie, czas się zatrzymał. Sekrety wybuchły, a całe jego życie rozpadło się w kilka sekund. To była Naomi Brooks, kobieta, którą porzucił pięć lat temu, a obok niej stały czteroletnie bliźnięta z jego dokładnie takim samym uśmiechem. To, co nastąpiło, nie było tylko skandalem, to była rozrachunek, który zmusi potężnego mężczyznę do wyboru między życiem, które tak starannie zbudował, a rodziną, o której istnieniu nie miał pojęcia. Subskrybuj teraz i skomentuj poniżej, jeśli wierzysz w drugie szanse, bo ta historia udowodni, że o niektóre miłości warto walczyć, bez względu na to, ile czasu minęło. Sala balowa lśniła jak ze snu. Kryształowe żyrandole zwisały z sufitu, rzucając ciepłe światło na białe obrusy i złocone krzesła. Ethan Caldwell stał w samym centrum tego wszystkiego, z kieliszkiem szampana w dłoni, otoczony przez dwustu najznamienitszych mieszkańców Savannah. Jego kolacja zaręczynowa była wszystkim, co obiecywała mu matka. Elegancka, imponująca, doskonała. Wszystkim oprócz uczucia w jego piersi. Od godziny prowadził błahe rozmowy, ściskał dłonie inwestorów i starych przyjaciół rodziny. Sophie poruszała się obok niego w tłumie, jej diamentowy pierścionek łapiąc światło za każdym razem, gdy gestykulowała. Wyglądała dziś pięknie w swojej srebrnej sukni, z jasnymi włosami upiętymi w misterną fryzurę, która pewnie zajęła godziny. Należała do tego świata, do tego świata starannie dobranych pozorów i wyćwiczonych uśmiechów. Ethan po raz kolejny zastanawiał się, czy on też. Twoja matka prześcignęła samą siebie, powiedziała Sophie, pochylając się bliżej.